Zachowaj spokój w każdych warunkach. D C Beko State of Mind.
Dzień dobry, tu Tomek Golonko, portal na temat kropka p l. Dziś pytamy przechodniów, ile wydadzą pieniędzy na wakacje.
Oj, różnie, no teraz jedziemy na wyjazd, ale że tak powiem mamy z rodziną łódkę na Mazurach, więc powiedzmy, że wyjazd był opłacony wiesz, dwadzieścia lat temu, kiedy była łódka kupowana, więc to się trochę nie liczy.
Bajka. Czyli to może taka podpowiedź, inwestujmy na przyszłe lata właśnie.
Tak, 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 a później no, moja praca jest trochę w różnych miejscach, więc chyba z całą ekipą, którą pracuję, będziemy jechać gdzieś za granicę, więc tam pewnie na głowę po pięć tysięcy, coś takiego, ale no tak jeszcze w normie powiedzmy.
Z dwójkę?
Dwa tysiące.
Mazury, jak chcesz jechać, to dwójkę.
No zależy, czy masz swoją chatę, no ja mam znajomych, no.
A, no to już jest trochę taniej, ale gdyby nie było znajomych, to byłoby trochę drożej.
Byłoby zależy, gdzie kto chce jechać, no.
Ale dwa tysiące złotych.
No tak le-, no tak Mazur...
Mazury na takich wyższych sferach.
No. No bo co nad morzem, no to nad morzem to z piątka pójdzie na pewno.
Czyli nad morze nie, bo już jest tu drogo.
No nad morzem zawsze jest drogo, no. Ale ma jakąś swoją... Yy, swój klimat te morze jednak, nie?
Może nie ma klimatu.
Jak nie ma? Moim zdaniem ma.
Góry już bardziej. Może to masz wodę i piasek.
Moim zdaniem ma.
O Jezu, jak mi pan zadał to pytanie, to już od razu płaczę, bo już się popła- popłaczę.
Że tak źle?
Nic, niestety nic. W tym roku nie stać mnie na wakacje.
Ile wydam? E, nie wiem, na pewno grosze, ponieważ budżetówka się bawi, a zwykli obywatele muszą tyrać.
No ale to teraz niech pan trochę mi opowie, że skoro nic pan nie wyda, no to co będzie pan robić podczas wakacji? Bo ludzie kombinują. Wie pan.
Właśnie, właśnie teraz sobie odpowiedziałeś. Właśnie będę kombinował, tak jak inni obywatele, żeby odpocząć sobie, wziąć wolne, weekendy wykorzystywać na maksa jak się da, prawda, ale też żeby pogoda dawała, niż taka jaka jest obecnie.
Żeby trochę odpocząć. Ale musi od pana paść to magiczne zdanie, ile pan wyda, więc jak pan mówi, że nic, Tak, więc musi paść to magiczne ile.
Ile wydam?
Czyli zero ile...
No, Zalew, y, Zalew Zegrzyński, Jeziorko Czerniakowskie, koszt biletów miejskich plus dodatkowo jakieś wody, napoje, niecałe pięćset złotych.
Zawsze nie byłam za tym, żeby wyjeżdżać za granicę, na przykład e, w inne kraje, jeżeli w Polsce jest upał, tak? Ale mówię, jeżeli ludzie naprawdę mają pieniądze, no to nie będą na to patrzyli, wyjeżdża, wyjeżdżają i im bardzo tego zazdroszczę i ubolewam nad swoim losem.
No tyle, ile każą, tyle zapłacą.
Ale tak mniej, mniej więcej pan wie, ile to może być, tak patrząc na poprzedni rok, albo na prognozy, albo jak...
No co, no tyle, ile inflacja, no podejrzewam, że szesnaście procent, dwadzieścia procent, no pójdzie do góry wszystko, nie? No po to liczymy inflację, tak? Główny Urząd tam Statystyczny, że z czegoś to wynika, tak? Że to ceny idą w górę, więc y, oni też, sklepikarze i restauratorzy też ceny podwyższają, nie?
W związku z tym, że emeryturę mam, No to nie wybiorę się, wie pan, bo jeszcze się nie wybrałam.
Na wakacje.
Miałam zamiar wyjechać na wakacje, ale pojadę do, na działkę do znajomych, wie pan. No to troszkę taniej mi będzie kosztowało. Oglądałam takie, wie pan, propozycje, no bo jestem troszkę osobą starszą, ale może nie tyle <laughs> bardzo, ale trochę schorowaną.
Mhm.
Chciałam na takie wczasy, no, rehabilitacyjne pojechać.
Tak.
No to ja kiedyś płaciłam taniej, teraz prawie sześćset złotych dziennie na dwa tygodnie, no to mnie nie stać pojechać, żeby się leczyć, no.
Wie pan co, jak, czy drożej, czy nie drożej, wszyscy pojadą i tak. Nie szczypią się.
No, trzeba też odpoczywać.
No trzeba, ale kto jeździ na wakacje, ten ma pieniądze.
Ale pan ile wyda? A pan ile by wy- wyda w tym roku?
No pięć sześć tysięcy na pewno. To jest, no to jest na tydzień.
No to dużo.
A no w Polsce, a potem za granicą jeszcze.
Ale w Polsce czy za granicą? A, no to. To życzymy udanych wakacji. A jak mogę zapytać, z- na przestrzeni lat, jak e, pani widzi te e, sumy, które się wydaje na wakacje, to idzie do góry, czy jednak trochę w dół?
Raz tak, raz tak. Szczerze, najdroższe wakacje, na jakich byłam, to chyba było trzydzieści tysięcy.
Ła!
No, ale najtańsze, na jakich byłam, to był, wiesz, plecak i w drogę. Więc jakby to się naprawdę przekrój jest duży.
A czy będzie pan z czegoś rezygnować, czy jednak pan tam sobie, powiedzmy, nazbierał na te wakacje, czy jednak z czegoś pan rezygnuje? Jeżeli tak, to z czego?
No będę się starał <laughs> nie rezygnować, no w końcu czeka się cały rok na te wakacje, żeby tam jakoś przeżyć, nie? Także mam nadzieję, że będzie tak, że, że wszystko to, co będę chciał, będę miał, nie? Ale nie mam jakichś takich wybujałych marzeń, więc jadę nad polskie morze, wystarczy mi to, więc, więc, więc myślę, że to jakoś damy radę.
I jak ktoś jedzie nad morze i paragony wstawia, to są beznadziejni ludzie, bo bez pieniędzy się nad morze nie jeździ. Ale wszyscy wiedzą, że jest drogo.
O!
To
Czyli to też jest y, wskazówka dla e, innych ludzi. Jeżeli się wybierają na wakacje, to się muszą liczyć z tym, że jednak te wydatki będą.
no muszą być.
I jestem optymistą, bo rzeczywiście przez poprzednie lata no drożało to bardzo mocno.
Mhm.
Tak myślę, że dwadzieścia procent rocznie, tak to średnio, na przykład patrząc na rybę, nie? Na cenę dorsza, bo to jest takie najbardziej tutaj takie miarodajne, no to w tym roku, co, co prawda jeszcze trochę przed sezonem, bo, bo niedawno byłem, no to niewielka różnica była, nie?
Tak.
Także myślę, że to już się zaczyna stabilizować, zresztą chyba restauratorzy już widzą, że nie tędy droga, więc, więc, więc już się zatrzymują z tymi cenami, żeby po prostu na obrocie trochę zarobić, nie?
No to co pani będzie robić, żeby trochę się poczuć jak na wakacjach? Co się robi, jak się nie ma pieniędzy, a chce się e, odpocząć? Balkon, e, park, co?
Ale prawda?
Prawdę. No tylko.
Pracuję, sprząta, pierze, gotuję.
Słabo.
No, <laughs> no właśnie słabo. Nie lubię się piec, e, w ogóle to nie lubię się na słońcu smażyć. Widzi pan, że już mnie.
To już panią puszczamy w takim razie.
Tak, tak. Nie, no naprawdę w tym roku tak.
Czyli, za, czyli
Ale może coś pomyślimy w zimę. O, zawsze można sobie wakacje przełożyć z wakacji na inne wak- na inną porę roku.
to życzę pani. No i super, no już wiemy, czyli dwa tysiące złotych. No to jesteście
Pod namiot i taniej, no.
albo pod namiot.
Właśnie, też survival jest mega spoko, żeby kreatywnie jakoś to spędzić i po taniości.
Z hamakami po Bałkanach na przykład.
Czyli taka rada dla ludzi, którzy nie mają pieniędzy na wakacje. Survival, hamaki, namioty.
Hamak i autostop.
No i tego wszystkim życzymy.
No.
Jest też na pewno dużo takich na przykład grup na Facebooku, gdzie znajdujesz sobie naprawdę po taniości, na przykład w dziesięć osób jedziecie z osobami, którymi się nie znacie i jeździcie na przykład, jedziecie w konkretne miejsce, umawiacie się wszyscy, że na przykład wynajmujecie dom, bo często wynajem domów gdzieś za granicą jest tańszy niż nawet hotele. No i wtedy wychodzi to naprawdę za małe pieniądze i moja znajoma tak pojechała za chyba sześć stów na dwa tygodnie, więc to całkiem niezły deal.
Czyli trzeba trochę poszukać.
Trzeba poszukać, na pewno.
To co, życzymy wszystkim miłych wakacji. Jak najtańszych i jak najbardziej bogatych w, w, we wspomnienia.
Tak, na pewno.
O!
No pewnie.